Bitcoin tworzy gigantyczną lukę CME. Czy zostanie ona wypełniona? Ethereum przebija niezwykle istotny opór. Altcoiny z kolei realizują scenariusz pump and dump. Jesteś ciekaw, co dalej z rynkiem krypto? Zapraszam! Siema, witam w kolejnym odcinku Kanga Trends, czyli analizy rynku kryptowalut. W dzisiejszym materiale absolutnie nie zabraknie Bitcoina, no i oczywiście Ethereum, no i altcoinów. W tym wypadku prawdopodobnie nawet dwóch. Przyjrzymy się perspektywie technicznej, perspektywie on-chain, no i zajrzymy oczywiście do naszych Fire Charts, a te pokazują nam zupełnie nieznane dotychczas obszary. Pamiętaj proszę, że to, co zawarte w tych materiałach, nie stanowi porady inwestycyjnej. Jest to tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia na temat ruchów cenowych na wykresach kryptowalutowych. No, oczywiście zachęcam Cię do tego, abyś wziął research w własne ręce i zachęcał Cię będę poprzez konkurs, o którym jak zwykle porozmawiamy na koniec. Zanim jednak przejdziemy do mięsa, pamiętaj też o zasubskrybowaniu naszego kanału, bo tak skondensowanej wiedzy analitycznej z trzech różnych perspektyw nie znajdziesz absolutnie nigdzie indziej. Więc jeżeli jesteś gotowy na mięso, jeżeli dałeś suba, lecimy z tematem. Bitcoin na moment przebija 90 tysięcy dolarów. Fantastyczny wynik, fantastyczny rezultat. Jest to pokłosie ruchu, jaki obserwowaliśmy od w zasadzie zeszłego tygodnia. Mówiłem w ostatnim materiale, że ten szary box, który w tym momencie tutaj zaznaczam, stanowi dla mnie takie pierwsze istotne wsparcie. Okazuje się jednak, że niekoniecznie teraz nim będzie, ponieważ istotnym wsparciem być może będzie gap CME, który powstał właśnie tutaj. Czym są gapy CME? No, rynek kryptowalutowy notowany jest w zasadzie 7 dni w tygodniu przez 24 godziny na dobę, natomiast Bitcoin, jak wiemy, notowany jest także na tradycyjnym parkiecie. No i jednym z takich tradycyjnych parkietów jest giełda chicagowska, gdzie tworzone są kontrakty futures na Bitcoina. No i w tym wypadku taka giełda działa mniej więcej, nie dokładnie, ale mniej więcej w obrębie dni roboczych. No i w sytuacji, kiedy Bitcoin wybija ponad istotne poziomy, ta giełda jest aktualnie na przykład zamknięta, bo mamy do czynienia z weekendem, powstaje w tym wypadku tak zwana luka CME, luka cenowa, gdzie na tej giełdzie obserwujemy zamknięcie ceny na konkretnym poziomie i otwarcie z przestrzenią zupełnie niewypełnioną żadną świecą. No i coś takiego właśnie dzieje się na wykresie Bitcoina, na kontraktach CME. Gapy CME mają to do siebie, że lubią być wypełniane, czyli że cena, która tutaj w tym momencie poszybowała do góry, lubi spadać poniżej i wypełniać tą przestrzeń, która tutaj została utworzona. No ale mamy w historii Bitcoina w szczególności do czynienia z takimi lukami cenowymi, które są lukami hossy. Luki hossy to takie zjawiska, kiedy takie obszary właśnie cenowe, jak tutaj mamy do czynienia z nimi, wcale nie są domykane do końca.
Przykład taki mieliśmy parę lat temu przy rozpoczęciu w zasadzie hossy minionej, czyli tutaj sięgamy już wzrokiem, w zasadzie cofamy się w czasie aż do roku 2020. Oddalę na chwilę wykres, żebym przedstawił, co dokładnie mam tutaj na myśli. Mamy ATH z 2017 roku, mamy międzyszczyt, który pojawił się w 2019 roku i one razem tworzą tutaj pewien opór, który mamy rozrysowany poprzez taką linię trendu. No i w tym wypadku, gdy ta linia trendu była pokonywana, wydarzyło się to w weekend. W weekend tutaj za chwilę uruchomię takie narzędzie, które nazywa się CME Gap Finder. W tym momencie je odpalam i widzimy taki zielony obszar. Ten zielony obszar to jest zautomatyzowana luka CME, która tutaj jest w tym wypadku podkreślona. I widzimy, że cena Bitcoina wybiła ponad opór, poszybowała ku górze i miała za zadanie później ten gap CME zamknąć. Bardzo dużo osób czekało ze swoimi zleceniami zakupowymi właśnie w tych obszarach, tych niskich obszarach, aby tą lukę wychwycić i pozwolić Bitcoinowi odbić ku górze. Okazało się jednak, że Bitcoin postanowił nie wypełniać tej luki w pełni, tylko zasadniczo częściowo do tego obszaru, do obszaru około 9800 dolarów, nie zszedł do dołu, czyli do okolic 9600 dolarów i odbił ku górze, rozpoczynając hossę. Oczywiście tych luk CME obserwujemy tutaj znacznie więcej, one w późniejszym czasie były wypełniane. Niemniej w tym momencie mamy do czynienia z luką CME, która nosi znamiona luki hossy, czyli możemy się spodziewać, że cena będzie próbowała prędzej czy później ściągnąć Bitcoina właśnie gdzieś tam, ta presja podażowa będzie próbowała ściągnąć w zasadzie cenę Bitcoina gdzieś w okolice tej luki cenowej i będzie usiłowała ją wypełnić. Moim zdaniem tutaj pojawi się bardzo dużo zleceń zakupowych, które nie będą pozwalały na to, aby ta luka faktycznie została zagarnięta. No ale jeżeli jednak taki scenariusz miałby się wydarzyć, no to oczywiście o tym drugim szarym boksie nie możemy zapominać. To, że tutaj mieliśmy do czynienia z bardzo istotnym oporem, świadczyć teraz może o tym, że ten opór ma prawo być testowany od góry jako wsparcie. Ponadto zerkniemy na moment do średnich kroczących, które już w tym momencie pozostawiamy daleko za sobą, ponieważ jak widzimy, nie musimy się do nich już w bezpośredni sposób odnosić, ale dwie rzeczy, które warto tutaj zauważyć. Pierwsza to taka, że pomiędzy 100-dniową średnią kroczącą, żółta linia, a 200-dniową średnią kroczącą, czyli ta zielona linia, tworzy się byczy krzyż. Byczy krzyż, który będzie skutkował tym, że znowu, tak jak w tradycyjnej hossie, mamy sytuację z tym, że szybsze średnie kroczące znajdują się powyżej wszystkich wolniejszych. No i oprócz tego mamy tą czerwoną linię, czyli 50-dniową średnią kroczącą, która dąży w tym momencie bardzo, ale to bardzo dynamicznie do tego naszego szarego boksa i być może go przebije i powędruje znacznie wyżej. Zwracam na to uwagę, ponieważ 50 w tym momencie może stanowić wsparcie i może też wyznaczać ten obszar tego szarego boksa, do którego cena faktycznie będzie schodzić i od niego się odbijać.
No, warto też zwrócić uwagę na inne wskaźniki. Zazwyczaj sięgamy po RSI, ponieważ jest bardzo to w zasadzie wiarygodny wskaźnik. No i widzimy, że Bitcoin dostał się do obszaru tak zwanego nadmiernego wykupienia. No, brzmi groźnie, ale wcale aż takie nie jest. To oznacza, że po prostu siła byków jest bardzo, ale to bardzo mocna. No i może to skutkować oczywiście jakąś taką delikatną korektą, ale te korekty też nie zawsze się pojawiają. Ja osobiście w takich wypadkach czekam na dywergencję, więc korekta nawet jeżeli mniejsza się tutaj pojawi, tudzież większa, może pojawić się pewne wybicie i rozbieżność pomiędzy ruchem wskaźnika a ruchem cenowym. Taką sytuację obserwowaliśmy chociażby tutaj, czyli w marcu bieżącego roku, gdzie Bitcoin dotarł do, tak jak tutaj widzimy, w zasadzie ten sam obszar. Nadmierne wyprzedanie na bardzo podobnym poziomie liczbowym, który widzimy na tej świecy, na tym poziomie cenowym 62 tysiące i pół. No i widzimy, że w późniejszym czasie, mimo że Bitcoin znalazł się właśnie w tym enigmatycznym obszarze nadmiernego wykupienia, to wybił wyżej, tworząc delikatną dywergencję, która faktycznie skutkowała spadkami, wcale nie takimi głębokimi, które w późniejszym czasie okazały się długoterminową konsolidacją, która z kolei spowodowała, że w tym momencie obserwujemy wybicie. Oprócz tego jest jeszcze jeden wskaźnik, który warto tutaj przytoczyć, czyli TD Sequential, ponieważ on sugeruje mi, tutaj pojawia się taka nieznaczna, ósma, całkiem blada, czerwona świeca wzrostowa. Okazuje się, że Bitcoin prawdopodobnie jest obecnie no, nieznacznie, nadmiernie jednak wykupiony. Coś podobnego, co w przypadku wskaźnika RSI. Tutaj mniej więcej tak to brzmi. W każdym razie może to skutkować tym, że za chwilę pojawi się dziewiąta świeca, która będzie istotną świecą sugerującą ewentualną korektę. No, pamiętajmy też oczywiście o tym, że korekty znamiona nosi także konsolidacja. W związku z czym no, w tym momencie wykres Bitcoina przedstawia się niezwykle ciekawie. No i sądzę, że, a w zasadzie mam nadzieję, że do przyszłego tygodnia, kiedy spotkamy się tutaj ponownie, cena ta nie poszybuje zbyt głęboko poniżej luki CME i będziemy mogli obserwować to, co dzieje się na RSI, żebyśmy mogli poszukiwać ewentualnych dywergencji, no i rzeczywistych punktów odbicia dla ceny. No chyba że powędrujemy wyżej. A wyżej możemy powędrować, ponieważ RSI, przepraszam, nie RSI, tylko Fire Charts w tym wypadku przedstawiają się naprawdę bardzo ciekawie. Przechodzimy oczywiście do wspomnianych Bitcoin Fire Charts i to, co widzimy, to silny opór, który pojawia się na poziomie 90 tysięcy dolarów, który jest uzasadniony poprzez to, co widzimy oczywiście na wykresie technicznym. Oprócz tego bardzo silny opór pojawia się tuż poniżej magicznych, psychologicznych w zasadzie 100 tysięcy dolarów. Pomiędzy nimi też pojawia się pewien klaster sprzedażowy. Ten klaster sprzedażowy, no, to jest przestrzeń około 94 z lekkim okładem do 95 tysięcy dolarów. To, co ważne w tym momencie, to fakt, że pod obecną ceną nie mamy zbyt dużo rozłożonych zleceń zakupowych. Nie ma punktu odniesienia na wykresach technicznych, przez co też nie widzimy tego na Fire Charts, na których można byłoby rozłożyć istotne zlecenia zakupowe. Widzimy niejako, że na poziomie około 84 tysięcy coś się dzieje, jakiś zleceń tutaj przybywa, ale nie są to duże klastry, które mogłyby wesprzeć cenę w przypadku jakichś większych turbulencji. Dlatego wracam w tym momencie do wykresu technicznego i podkreślę jeszcze raz gap CME i jeszcze raz w tym wypadku wspomnę o tym, w jakim zakresie cenowym on się znajduje i jest to pomiędzy 77 tysięcy około 300 dolarów do okolic 80 tysięcy, 81 tysięcy, też około 200-300 dolarów. To jest przestrzeń, w której najprawdopodobniej pojawi się jakieś konkretne wsparcie w sytuacji większych oczywiście spadków. Lecimy zatem z Ethereum, a tutaj mamy sytuację, której, przyznam szczerze, nie spodziewałem się. Nie spodziewałem się, że tak gładko Ethereum pokona ten tutaj rozrysowany już od bardzo dawna obszar, który był w zasadzie strefą podażową. No, 50-dniowa średnia krocząca pokonana z łatwością, setka również, obszar szary, o którym tutaj właśnie wspomniałem, także dwusetka, która została oczywiście jeszcze potwierdzona tutaj jako wsparcie, także i mamy bardzo silne wybicie na Ethereum do okolic 3450 dolarów. Pierwsza rzecz, jaka rzuca mi się w oczy, to oczywiście TD Sequential, ósma świeca wzrostowa. Mimo że mamy tutaj świece czerwone, to jednak w przypadku wskaźnika jest to świeca wzrostowa, która może sugerować jakby nawrót trendu. Aczkolwiek przyznam, że jeżeli ta świeca zamknie się poniżej obszaru około 3125 dolarów, czyli poniżej tej świecy, którą teraz zaznaczam, to wskaźnik zostanie całkowicie zresetowany. Mimo to w przypadku Ethereum sprawy wyglądają dosyć, jakby powiedzieć, klarownie, ponieważ naturalną rzeczą w przypadku Ethereum byłby spadek tutaj do okolic 200-dniowej średniej kroczącej, czyli naszej zielonej linii, i ewentualnie nawet wyciągnięcie knota spadkowego gdzieś tutaj do tego szarego boksa, aby zaciągnąć z niego płynność, tak jak to miało miejsce tutaj, tutaj i tutaj. Chociaż nie ukrywajmy, taki scenariusz może wydawać się nadzwyczaj oczywisty i wcale te obszary nie muszą zostać wypełnione. Chociaż gdybym ja handlował Ethereum i chciałbym po prostu kupować Ethereum w tym momencie, no to faktycznie swoje zlecenia zakupowe gdzieś ustawiałbym na pewno w tym szarym boksie i na pewno robiłbym to w formie DCA. No, jeżeli oczywiście Ethereum doświadczy takiego spadku, wybije poniżej 200-dniowej średniej kroczącej i zamknie swój dzień handlowy właśnie w tym obszarze, możemy spodziewać się tego, że będzie ono kontynuowało ruch wzrostowy. RSI oczywiście podobnie jak w przypadku Bitcoina dotarło do poziomów nadmiernego wykupienia, ale oczywiście o niczym złym to nie świadczy, tylko o tym, że po prostu byki mają całkowitą kontrolę nad rynkiem. No, rzućmy oczywiście jeszcze okiem do tego, co dzieje się na Fire Charts w przypadku Ethereum.
No i tutaj pomimo wybicia akurat nie zmieniło się zbyt wiele, oprócz tego, że mówimy o innych obszarach cenowych, to jednak Ethereum porusza się w takich systematycznie wąskich przedziałach zleceń zarówno sprzedażowych, jak i zakupowych. W tym momencie widzimy oczywiście więcej zleceń sprzedażowych i zakupowych tutaj nam nie przybywa. Jednak wybicie świadczy o tym, że rynek kupuje najprawdopodobniej po markecie. No, w przypadku Bitcoina Fire Charts wyglądały zupełnie inaczej. Mamy bardzo jasny sygnał, na jakich obszarach pojawiają się zlecenia, w tym wypadku w szczególności sprzedażowe, i sądzę, że w sytuacji, kiedy pojawi się jakaś większa korekta, na pewno pojawią się też bardzo istotnie widoczne zlecenia zakupowe. No a Fire Charts, pamiętajmy o tym, że przedstawiają sytuację na największych giełdach na świecie i to, jak dokładnie rozkładają się tam order booki. Przechodzimy do pierwszego z dzisiejszych altcoinów, a jest nim Pyth. Pyth, który w tym momencie wybija bardzo mocno, podążając za oczywiście całym rynkiem kryptowalutowym i notabene znajduje się w tym momencie w dosyć istotnym wsparciu. Zanim jednak powiem o tym, co się dokładnie dzieje lokalnie, spójrzmy na to, co dzieje się globalnie, ponieważ ta właśnie kryptowaluta tworzy takie piękne, zaokrąglone dno. I to jest sygnał na potencjalny odwrót ruchu na całkiem dynamiczny właśnie ku górze. No, jest to formacja, powiedzmy, długoterminowa, która skutkuje tym, że w tym momencie wybija ponad wspomnianą 200-dniową średnią kroczącą, która notabene tworzy w tym momencie złoty krzyż z 50-dniową średnią kroczącą, która może w tym wypadku stanowić drugie bardzo istotne, a być może nawet krytyczne wsparcie dla tej kryptowaluty, ponieważ widzimy, że w tym momencie mamy wsparcie wyznaczone w okolicach 39 centów, które jest równoznaczne z tymi szczytami, które mieliśmy osiągane w tych momentach, z tymi dołkami, które były osiągane też nieco wcześniej, więc bardzo ładnie te wszystkie poziomy nam się pokrywają, ale w przypadku jakiegoś głębszego dumpu, w tym wypadku wsparcie dwóch średnich kroczących znajdujących się w tych samych okolicach jest jak najbardziej uzasadnione, w związku z czym zlecenia zakupowe na wysokości 35,5 centów dla mnie osobiście są całkiem intratną propozycją. No oprócz tego widzimy, że TD Sequential w tym wypadku nie pokazuje niczego, co by mogło sugerować nawrotkę trendu. A oprócz tego RSI wygląda całkiem byczo, aczkolwiek mniej byczo niż to miało miejsce w przypadku zarówno Bitcoina, jak i Ethereum. Warto dodać, że RSI może testować już niebawem poziom 50 tutaj właśnie na tym wskaźniku, co może pokryć się z ewentualnym testem jakiegoś konkretnego poziomu, jednego z tych dwóch, które przed chwilą wymieniłem. No, jest to oczywiście obszar byków, cały czas jeżeli 50 zostanie utrzymana, no to oczywiście Pyth w tym momencie znajdzie się w hossie. Przechodzimy jeszcze do Fire Charts na Pyth i widzimy tutaj, że oczywiście bardzo podobnie jak w przypadku Ethereum, kryptowaluta ta boryka się z pewnym obszarem handlowym, w którym znajduje się od nieco dłuższego czasu. Widzimy, że ponad tym obszarem nie ma wcale zbyt dużo zleceń sprzedażowych, więc następne dopiero pojawiają się gdzieś w okolicy Około 46 centów, więc naprawdę całkiem wysoko wygląda to całkiem okazale, ale jednocześnie warto zwrócić uwagę, że wsparcia, które tutaj obserwowaliśmy, zostały wycofane, ponieważ tutaj też już zlecenia zakupowe się nie pojawiają, więc ewentualne dumpy w tym wypadku również znajdują uzasadnienie. No i na specjalne życzenie wrzucam dzisiaj jeszcze drugiego altcoina, a jest nim ZRO. No i ta kryptowaluta jest, powiedzmy sobie szczerze, niezwykle prostą do przeanalizowania. Mamy pewne średnie kroczące, które są totalnie ignorowane przez cenę. Wskaźnik TD Sequential niczego nam nie wykazuje, zostawiam go jednak mimo wszystko, żebyśmy mieli na niego baczność. W każdym razie to, co widzimy na tym wykresie, to poruszanie się dosłownie od bandy do bandy. Oznacza to, że ZRO ma tendencję do tego, aby spadać gdzieś do okolic powiedzmy niespełna 3 dolarów, nieco poniżej, zaciągać z tego obszaru płynność i wybijać ku górze. I w tym sposobem znajduje dwa obszary oporu. Pierwszym obszarem oporu jest gdzieś ta strefa, ona jest coraz niższa w zasadzie. Mamy ten szczyt, ten szczyt, no i ten szczyt, który pojawił się nieco niżej, w okolicach właśnie 4 dolarów, nieco ponad. No i później pojawiają się wyższe wybicia do okolic 5 dolarów 30 centów. Dlatego w przypadku, kiedy Bitcoin pozostawałby we względnie bezpiecznych obszarach cenowych, ZRO ma potencjał do tego, żeby ponownie wybić gdzieś do okolic właśnie tych 5 dolarów, żeby stąd zanotować kolejną korektę. Jak wygląda ZRO na Fire Charts? No tutaj mamy nieco bardziej okazałą sytuację, ponieważ widzimy, że ta cena, która wyznaczona jest tutaj w sposób linearny, aktualnie boryka się w zasadzie ze wsparciem, ponieważ widzimy, że pod ceną około 3 dolarów 50 centów pojawia się bardzo dużo zleceń zakupowych. Oprócz tego obserwuję też, że w ostatnich godzinach napłynęły zlecenia sprzedażowe w okolicy 3 dolarów 56 centów. Kolejne zlecenia sprzedażowe są już w okolicach 4 dolarów i kolejne w okolicy 4 dolarów 50 centów, aczkolwiek nie ma ich tutaj wcale aż tak dużo. No, wsparcie też jakieś z tego obszaru, który tutaj widzimy, zostało wycofane. Być może właśnie kryptowaluta ta została zakupiona w tym czasie po markecie, no i czeka na kolejne wybicie. Także no, całkiem klarowna sytuacja. ZRO porusza się w konkretnym obszarze handlowym, które odzwierciedlają Fire Charts. No oprócz tego lata w zasadzie od bandy do bandy na wykresie technicznym. A jeżeli chcesz, abym przeanalizował Twojego altcoina, spojrzał na niego zarówno z perspektywy technicznej, jak i z Fire Charts, pamiętaj, że możesz dać mi o tym znać w komentarzu pod tym materiałem. Zajrzyj oczywiście na Kangę, przejrzyj, jakie mamy dostępne kryptowaluty i wybierz tą, która najbardziej Cię interesuje. Pamiętaj oczywiście też o tym, że link do rejestracji na Kandze właśnie znajduje się w opisie tego filmu i bierzemy pod uwagę tylko i wyłącznie te kryptowaluty, które właśnie na Kandze się znajdują, wyłączając oczywiście memcoiny, no i KNG. Także droga wolna, czas do niedzieli, do północy. Daj mi znać, jaką kryptowalutę chciałbyś, abym przeanalizował w kolejnym materiale.
I jeszcze szybki rzut okiem na to, co dzieje się w przestrzeni Bitcoin Spot ETF w Stanach Zjednoczonych. No i widzimy ogromne zakupy, które nie ustępują. Tylko wczoraj zakupionych zostało 9,4 tysiąca bitcoinów tylko i wyłącznie przez ETF-y. W dniu poprzedzającym 12,6 tysiąca bitcoinów. Naprawdę to są ogromne wpływy do ETF-ów, aczkolwiek nie ukrywam, że z perspektywy technicznej widzę tutaj pewną dywergencję, gdzie te zakupy no, są nieco niższe niż obserwowaliśmy je w ostatnim tygodniu, podczas gdy cena rośnie. No, takie rozbieżności, pamiętajmy o tym, aby mieć je na uwadze, że są delikatnie niepokojące, aczkolwiek może nie aż tak bardzo. Na pewno będziemy się przyglądać temu wykresowi w przyszłości i wyciągać z niego jakieś głębsze wnioski. A teraz błyskawicznie przelecimy przez analizę on-chain, a mam dla Was przygotowane trzy metryki. Pierwszą z nich jest to, zresztą o czym mówiliśmy w zeszłym tygodniu, czyli stablecoiny w cyrkulacji, które już w zeszłym tygodniu wybiły ATH i sugerowaliśmy oczywiście, że jest to bardzo, ale to bardzo dobry sygnał, który może skutkować wzrostami. Takie wzrosty faktycznie w tym momencie obserwujemy. Widzimy w ogóle, że wskaźnik wybija kolejny szczyt. Szara linia w tym wypadku to jest linia ceny bitcoina, pomarańczowa linia to linia wskaźnika, czyli to, ile jest aktualnie stablecoinów w cyrkulacji i mamy niepodważalne ATH. No a jeżeli stablecoinów przybywa, no to wiemy, że jest to właśnie ta siła zakupowa, która potem rzutuje na wzrosty nie tylko na Bitcoinie, ale ogólnie na całym rynku kryptowalutowym. Dynamiczne i skrajne wzrosty, więc warto czasami też rzucić okiem do tych wskaźników, które pokazują nam bardzo często skrajne wartości Bitcoina. No i w tym wypadku biorę na tapet NUPL, czyli Net Unrealized Profit and Loss. No i widzimy, jeszcze raz przedstawię, na czym ten wykres w zasadzie polega. Te niebieskie obszary, które obserwowaliśmy tutaj, to są obszary graniczne, do których Bitcoin dociera w trakcie hossy, aczkolwiek minionej hossy widzieliśmy, że już ich nie osiągał. Sugerowałem z tego tytułu, że być może trzeba zacząć zastanawiać się tutaj nad rysowaniem swego rodzaju linii trendu, która będzie wyznaczała nowe obszary, do których faktycznie Bitcoin będzie dochodził w tych swoich maksymalnych odchyleniach cenowych. No ale widzimy to, co teraz nas interesuje, to ruch tego wskaźnika, który mocno wybił i zaczyna docierać do takich obszarów, które wyznaczały szczyt z marca bieżącego roku. No, widzę, że tutaj jest jeszcze pewna przestrzeń do takiego ruchu. Widzę jednocześnie, że tej linii trendu na razie nie musimy rysować, w związku z czym skupiam się tylko i wyłącznie na horyzontalnych obszarach. No i istnieje prawdopodobieństwo, że Bitcoin jeszcze nieznacznie podbije swoją wartość, zanim osiągnie właśnie ten obszar, który zarówno tutaj w tym wypadku, jak i tutaj w tym wypadku świadczył właśnie o tym, że mamy do czynienia ze skrajnymi wartościami cenowymi, które w późniejszym czasie skutkowały korektą. Więc czy korekta jest możliwa? Jak najbardziej tak. Czy jeszcze jedno podbicie cenowe przed taką korektą jest również możliwe? Również jak najbardziej tak.
No i trzecia metryka on-chain w tym wypadku i jest to RHODL Ratio, które zachowuje się bardzo podobnie jak przedstawiony przed chwilą NUPL, czyli osiąga ten wskaźnik tutaj w tym momencie wartość, jaką obserwowaliśmy w marcu bieżącego roku, czyli jest to wartość, która wyznaczyła lokalny szczyt i ówczesne ATH ceny Bitcoina. Warto przy okazji zaznaczyć, że wskaźnik ten porusza się w sposób schodkowy. Będziemy się cofać cykl po cyklu, żeby rozpisać, czy tam opowiedzieć dokładnie, o co tutaj chodzi, ponieważ widzimy, że w tym wypadku w minionej hossie Bitcoin nie osiągnął tych skrajnych wartości, które rozrysowane są tutaj tym różowym obszarem, a jedynie doszedł do poziomu, który jest tutaj wyznaczony teraz tą poziomą linią i zrobił to dwukrotnie, zarówno przy pierwszym szczycie, który miał miejsce w kwietniu, jak i przy drugim szczycie, który miał miejsce w listopadzie 2021 roku. No i widzimy, że w tym momencie Bitcoin również dochodzi do pewnych skrajnych wartości, które są równe. No, poza tym cofnijmy się jeszcze dalej do roku 2017, kiedy tutaj Bitcoin dotarł właśnie do tego różowego obszaru, który wyznaczył już w tym wypadku koniec hossy. Poprzednie lata wyglądały bardzo podobnie, także schodkowe poruszanie się Bitcoina z cyklu na cykl, ta zmienność jest coraz niższa, w związku z czym ten różowy obszar nie jest osiągany, aczkolwiek widzimy pewne zachowania, które są dosyć interesujące, czyli podwójne dotykanie skrajnych wartości, w tym wypadku lokalnych skrajnych wartości na wskaźniku. Więc faktycznie możemy mieć tutaj do czynienia z pewnego rodzaju lokalnym szczytem. Przechodzimy oczywiście do konkursu, a zasady są bardzo proste. Wystarczy, że pod tym materiałem zamieścisz komentarz, który będzie analizą jedną z kryptowalut, które przytoczyłem w tym materiale. W związku z czym może być to Bitcoin, może być to Ethereum, może być to Pyth i może być to ZRO. Ważne, żeby to była analiza zgodna z Tobą i z tym, co myślisz. Może być technicznie, może być on-chain, może być Fire Charts, może być analiza sentymentu, może być analiza fundamentalna. Wszystko zależy od Ciebie i wcale nie musisz zgadzać się ze mną w tym wypadku. No, ta analiza i autor tej analizy, która będzie moim zdaniem najciekawsza, zgarnie 20 KNG. A zwycięzcą za poprzedni tydzień jest Grzegorz Pisula 2, który przeanalizował Ethereum poprzez całkiem ciekawe spostrzeżenie związane ze stopami procentowymi w Stanach Zjednoczonych. Bardzo ciekawy komentarz, gratuluję, zgarniasz ode mnie 20 KNG, odezwij się do supportu po odbiór swojej nagrody. To tyle na dziś. Oceń proszę ten odcinek w skali od 1 do 5, 2, 1, przy czym 1 to słabo, miałko, nie chcę Cię tu więcej widzieć, 5, 2, 1 fajnie, ekstra i chcę tego więcej. Zostaw oczywiście suba, jeżeli jeszcze nas nie subskrybujesz. Chociażby dlatego, że analiza, jaką tutaj przedstawiamy, to trzy perspektywy, jakich nigdzie, ale to absolutnie nigdzie nie znajdziesz. A oprócz tego kanał Kangi to nie tylko analiza. To także wiadomości z rynku, wiadomości insiderskie z tego, co dzieje się na naszej giełdzie, serwowane przez osoby, które naprawdę żyją tym, co robią. Mamy kwadrans z Kangą, mamy No Comment, mamy Kanga University, czyli kupę materiału, która na pewno jest wielką wartością i z pewnością zainteresuje Cię, jeżeli jeszcze tego nie zrobiła. Tyle na dziś. Mam nadzieję, że zostawiłeś suba, no i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!